Wszystko to, te wszystkie gorzkie żale, te wszystkie skargi, na które powołuje się dzisiaj bardzo aktywny medialnie nowotwór, pochodzą z epoki, kiedy to on, drodzy Państwo, w linii prostej i bezpośrednio spowodował zmiany w polskim prawie. Zorganizowana grupa przestępcza, wyłudzenie dziesiątków milionów złotych z Funduszu Sprawiedliwości, które poszły na kampanię polityków Solidarnej Polski.
Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać.
Kłaniam się nisko, dobry wieczór Państwu w poniedziałek. No, nie dalej jak wczoraj, czyli jakieś <laughs> 24 godziny temu dokładnie, mówiłem o tym, że od poniedziałku się zacznie, prawda? W kontekście oczywiście Zbigniewa Zera Ziobry. No i cóż, można powiedzieć, szanowni Państwo, że się właśnie zaczęło, no bo otóż nowotwór Zero zaczął kontratakować, zaczął kąsać, zaczął się wić jak piskosz, pokazywać swoją słabość, no i oczywiście też tweetować na maksa, jaki to bandycki kraj, jaka to Białoruś panuje w Polsce i tak dalej, i tak dalej. Zapomniał tylko biedak o jednym. To nowotwór Zero Ziobro, Zbigniew, swoją ośmioletnią działalnością, szanowni państwo, on ma Alzheimera, naprawdę, on nie ma żadnego raka. On ma kłopoty po prostu z bańką, z pamięcią, tak w prostej drodze, chyba że mu do mózgu ten przełyk przeszyli. I stąd to wszystko. Bowiem wszystko to, te wszystkie gorzkie żale, te wszystkie skargi, na które powołuje się dzisiaj bardzo aktywny medialnie nowotwór, pochodzą z epoki, kiedy to on, drodzy Państwo, w linii prostej i bezpośrednio spowodował zmiany w polskim prawie. Tak więc, no, żeby to Państwu wyjaśnić, nowotwór protestuje przeciwko czemuś, co sam wcześniej wprowadził. Tak jest. No więc jak to wygląda w praktyce? Otóż papugi nowotwora, pana Zera, dzisiaj zgłosiły zawiadomienie do prokuratury na Waldemara Żurka. Tak jest, no bo jak wspomniałem, przechodzi do kontrataku, tyle że posługuje się czołgiem z kartonu, drodzy Państwo, nowotwór Zero Ziobro w tym przypadku, a więc no, nawet nie trzeba wielkich środków używać, żeby to wszystko, co on tam pisze, wyrzucić po prostu do kosza. O co chodzi? Chodzi otóż o to, że prokurator generalny, w tym wypadku Waldemar Żurek, bo mamy rok 2025, przekazał informację mediom, jak sprawa dokładnie wygląda, no i czego dotyczy tych 26 zarzutów wobec Ziobry, a więc zorganizowana grupa przestępcza, wyłudzenie dziesiątków milionów złotych z Funduszu Sprawiedliwości, które poszły na kampanię polityków Solidarnej Polski i tak dalej, i tak dalej. No, przestępstwa urzędnicze, niedopatrzenia, masa. Długa lista, 26 punktów. To jest po prostu, drodzy Państwo, no, wszystko to, co spisał prokurator, to by się tutaj na tej półce nie zmieściło po prostu, bo tyle tego jest. Natomiast jaka jest reakcja i dlaczego? Otóż, szanowni Państwo, no, zdenerwował się nowotwór tym, że zanim on dostał bumagę do ręki, kwit, papier do zapoznania się, tak, no bo takie jest prawo, on musi się zapoznać, ma na to 3 dni na jakieś tam odwołanie, jak się nie odwoła, no to i tak, i tak komisja regulaminowa proceduje swoje, nie ma pamiłuj. No i tak też się dzieje. Tyle, że no, oczywiście z odległości tych 650 kilometrów, jaka dzieli Warszawę od Budapesztu, Zero struga odważnego i macha swoją szabelką. Tyle, że ta szabelka, tak jak jego czołg z kartonu, jest skonstruowana z plasteliny, więc nikomu szkody nie może zrobić. Bo na co konkretnie poskarżył się Zero? Zero poskarżył się, drodzy Państwo, na to, że zanim on, jak wspomniałem, dostał papier do ręki, no to można było przeczytać wszystko na ten temat, czyli to, z czym miał się de facto zapoznać Zero, to dzień wcześniej, bo jemuś tam mieli w piątek te kwity przekazać rzekomo, żeby on się zapoznał, żeby miał weekend, żeby nad tym przysiąść, a pomiędzy zupą gulasz a nie wiem, a bograczem. No i jego zdenerwowało, drodzy Państwo, to, że państwo, czyli widzowie, publiczność, opinia publiczna, społeczeństwo w Polsce miało okazję zapoznać się z tym kwitem wcześniej niż sam Zero mógłby to zrobić. Co jest oczywiście bzdurą. No, fakt, dokumenty zdobyła, no, źródła się chroni, na tym polega prawo ochrony dziennikarzy, tych z prawdziwego zdarzenia. Oczywiście TVN, który pomieścił 24 to na swojej stronie internetowej, napisał, że zdobył, no bo zdobył. To jest jasne, nikt nie będzie mówił, że na przykład ktoś dał cynę, ktoś zadzwonił, ktoś wysłał maila, etc. Materiały się po prostu zdobywa I ujko mu do tego, <laughs> jakie jest źródło, tak? Bo źródło w Polsce, chyba że chodzi o zbrodnię zabójstwa lub szpiegostwa, podlega ścisłej, absolutnej ochronie i żaden sąd nie ma prawa wydobywać ze świadka dziennikarza tego źródła, wskazywać, żeby wymienił z imienia i nazwiska na przykład takiego człowieka. Więc dziennikarze zrobili to, do czego mieli pełne prawo. Po to są do jasnej cholery. A mnie się wydaje, że oni zrobili nawet podwójną robotę, bo wszyscy jak tu stoimy, prawda, to znaczy mam nadzieję, że Państwo siedzą i oglądają sobie z przyjemnością, więc wszyscy jak tu jesteśmy, no to mieliśmy wątpliwości, tak, jeszcze wczoraj, <laughs> czy on w ogóle ten kwit pobierze. Ja mówiłem o tym, że teraz trzeba będzie biegać za nim, że umyślni w zębach te kwity będą nosić i podpowiedzą, gdzie aktualnie znajduje się zero, żeby mu te kwity do łap własnych, brudnych, umoczonych w korupcję dostarczyć. No i tym samym ja myślę, że to już połowa roboty. Bo ani żaden Siemoniak i jego bezpieka po cichu tam nie muszą za nim łazić i tak dalej. On się dzisiaj przyznał, drodzy Państwo, że się zapoznał z tym dokumentem, więc nic lepszego wydarzyć się po prostu nie mogło. No, ale <laughs> on się skarży, on składa wniosek na Waldemara Żurka, ponieważ no, on ujawnił dokumenty, zanim zainteresowany mógł się z tymi dokumentami zapoznać. No i tutaj tkwi przyczyna, a raczej dowód na to, przepraszam, że Zbigniew Nowotwór Zero Ziobro ma przerzuty do mózgu. No tak. To znaczy, to ja mu oczywiście niczego złego nie życzę, ale on jest takim atolikiem, prawda, zagorzałym, że mam nadzieję, że no, pan go weźmie jednak do siebie wcześniej niż później, bo przecież według tego wyznania tutaj to są tylko męczarnie, dopiero tam jest kraina wiecznej szczęśliwości, a my wszyscy odetchnęlibyśmy z ulgą, bo po co kogoś przez 20 lat utrzymywać w systemie penitencjarnym? Lepiej niech jego szczątki spoczywają w glebie, chociaż to musiałaby być jakaś cynowa trumna, bo przecież on ma tyle jadu w sobie, żeby skaził glebę, <laughs> jakby go tam włożyli do zwykłej tekturowej. Tak więc clue tego wszystkiego jest to, że Zbigniew Ziobro kilka lat temu jako prokurator generalny Zmienił prawo w ten sposób, że na specjalnej konferencji w świetle reflektorów pośród dziennikarzy ogłosił, że od teraz, odkąd on, Zero Ziobro Nowotwór Zbigniew, jest oberprokuratorem w tym kraju, czyli prokuratorem generalnym, to ów prokurator generalny, jak się domyślam, bez względu na to, kto nim będzie, po prostu prokurator generalny, no chyba że to było prawo Ziobry, czyli dopóki ja jestem prokuratorem generalnym, to tak jest, a potem to już tak nie będzie. No nie, to prawo cały czas jest aktualne i to sam Zero sprowadził na siebie <laughs> nieszczęście. W jaki sposób? Otóż on uznał wtedy, że prokurator generalny w Polsce, jeżeli śledztwo toczy się w istotnej z punktu widzenia społecznego sprawie, to na każdym, na każdym, drodzy Państwo, etapie śledztwa ma prawo, tak, ma prawo. Nie, że będzie cynę dawał do zaprzyjaźnionych dziennikarzy. Nie, że tak jak Ziobro będzie robił kontrolowane wycieki do zaprzyjaźnionych mediów. No nie, po prostu z automatu, obligatoryjnie Zero Ziobro jako prokurator generalny dał prokuratorowi generalnemu prawo do tego, żeby ten o sprawie informował. Więc sam na siebie ukręcił bat, a teraz płacze, płacze, bo jest zwykłym tchórzem, drodzy Państwo, i widać, że no, ta sprawa nie spływa po nim jak po nomen omen kaczce. Jednak Zbysiu nie jest taki teflonowy, jakby się wydawało. Jednak tam coś się dzieje, a więc dzieje się rozwolnienie, drodzy Państwo. Więc wszystko to, co do tego przełyku przyszytego do płuca mu się tam wlewa, przechodzi chyba przez mózg, zakażając go dodatkowo i dopiero trafia do tej jego torebki, którą pewnie nosi przy sobie. No paranoja, po prostu paranoja, gościu. To co możesz zrobić? Oczywiście poza tym, że wijesz sobie gniazdko w azylu u Orbana, co jest bardzo krótkowzroczne i jest działaniem na najbliższe zaraz listopad, grudzień, styczeń, luty, marzec, kwiecień. Na najbliższe 6 miesięcy, drogi nowotworze. Bo przypomnę Państwu, że szef opozycji, szef największej opozycyjnej partii, czyli TISA, czyli CISA po prostu, jak moglibyśmy przetłumaczyć, tak jak rzeka, która kiedyś leżała w granicach RP, Otóż on, Peter Magyar, zapowiedział, że jedną z pierwszych decyzji, jak tylko dojdzie do władzy, jak się ukonstytuuje rząd nowy Republiki Węgierskiej, jak już Orban przejdzie do historii, to on wtedy pogoni kota Romanowskiemu, czyli po prostu ciupasem w kajdankach przekaże go stronie polskiej. No i jak się domyślam, nie inaczej postąpi z nowotworem Ziobrą, więc no, chłopaki, to ostatnie wasze takie święta mogą być, mówię szczególnie do Romanowskiego, no i no, wiosny doczekacie, ale ta węgierska wiosna, która potrafi być cudowna, z wysokimi temperaturami, gdy wszystko kwitnie, gdy już jest letnia pogoda, może niestety zamienić się w tę cholerną polską wiosnę pełną ulewnych deszczy, burz, wszelakiego syfu i chłodu przede wszystkim, czego wam zresztą życzę. No ale na razie mamy stan taki, jaki mamy, czyli na Żurka został napisany donos przez Ziobrę. I zastanawiam się, czy prokurator od razu jak z punktu podawczego dostanie ten kwit, to on poprosi w ogóle, czy by jak przyjdzie ten posłaniec ministerialny, to on mówi, zaraz, zaraz, nie wychodź, nie wychodź, tam w kącie stoi niszczarka, od razu to wrzuć, bo po prostu będzie miał to w dupie. No tak jak powinien mieć, no bo Ziobro zaprzecza w ten sposób sam sobie, skonstruował prawo, które mówi jasno, jesteś bandziorem, jesteś ohydną, plugawą postacią, niech ludzie wiedzą, bo to jest w interesie społeczeństwa, żeby wiedziało, z kim miało do czynienia. To też Waldemar Żurek jest kryty, ty jesteś odkryty i to dokumentnie odkryty i no, pytanie teraz, co się stanie między poniedziałkiem, a raczej już wtorkiem, bo mamy poniedziałek wieczór, wtorek, środa, czwartek, posiedzenie komisji, która no nie ma innego, no nie dopuszczam w ogóle do swojej głowy, do swoich myśli. No, to jest jasne, że to jest tylko formalność, drodzy Państwo. Czyli po prostu komisja regulaminowa mówi tak, wal się Ziobro ze swoim immunitetem. Tym bardziej, że on dzisiaj, bo tego jeszcze Państwu nie powiedziałem, przepraszam, zapomniałem, nowotwór dał głos też w sprawie immunitetu, no bo dzisiaj mija termin po tych 3 dniach, kiedy on mógłby zapoznać się z tym wnioskiem i powiedzieć, dobra, już nie głosujcie, zrzekam się.
No nie, on powiedział dzisiaj twardo, że żadnego immunitetu się nie zrzeka i tyle. No więc dał sobie wtorek, środa, czwartek, dał sobie 3 dni na to, żeby i tak w piątek Sejm przegłosował pozbawienie go immunitetu. Co wykroi przez te 3 dni? No cholera wie, no może być nawet po drugiej stronie globu, w którymś z państw, które nie ma ekstradycji z Polską, typu, nie wiem, Ekwador. No i tyle. Więc to, co my możemy niestety zrobić, to tylko czekać, pogodzeni z tym, że na razie może on swobodnie przekraczać granice, nic mu nie grozi, bo ma immunitet. No i tyle, no. Niech on, pamiętają Państwo ten pistolecik, który on za paskiem z tyłu nosił. Niech teraz pokaże odwagę bez tego pistoleciku. Niech teraz po prostu okaże godność przypisaną byłemu ministrowi sprawiedliwości i prokuratorowi generalnemu. I niech się stawi przed sądem i po prostu niech sprawa się potoczy, no bo tak naprawdę no, jeszcze, panie Zero, żyjemy w państwie prawa o tyle, wbrew części opinii publicznej, co podkreślam ze smutkiem, że to nie pan musi udowodnić swoją niewinność, tylko to sąd musi panu udowodnić winę, drogi nowotworze, więc nie masz się czego obawiać, masz prawo do pełnej obrony, z czego będziesz zresztą korzystał. I sam powiedziałeś, to są twoje słowa, że niewinni nie mają się czego bać. Tak więc jeżeli jesteś niewinny, jeżeli nic nie zrobiłeś, jesteś czysty jak łza uroniona przez twoją żonę, gdy leżałeś z rurkami w nosie, no to sąd będzie po prostu bezradny. Jedyne, co będzie mógł zrobić, to ciebie uniewinnić. A oczywiście w taki obrót rzeczy nie uwierzy nikt, no bo nikt, kto ma 26, drodzy Państwo, zarzutów, jeszcze zupełnie oczyszczony ze wszystkich nich z sądu nie wyszedł.
checkpress.pl. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.